Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam liofilizat produkcji ukraińskiej. Jest to danie turecki bulgur z warzywami. Jakoś tak dziwnie, termin ważności tylko 2 lata. Kiepsko jak na liofilizat. Waga to 90 gramów i 282 kilokalorie, czyli słabiutko. Z czego to się składa? No oczywiście oprócz samej kaszy mamy suszone pomidory, suszona dynia, suszone marchewki, suszone owoce berberysa, suszona mięta, suszony czosnek, jeszcze mamy curry, paprykę, kolendrę, sól i pieprz. Ani jeden składnik nie jest liofilizowany. To czy to aby na pewno jest liofilizat? Ładne opakowanie. Miałem akurat promocyjną wysyłkę. Dostałem gratis jeszcze sporka. Akurat tak się składa, że swój spork oddałem komuś innemu. Akurat niebieskiego koloru, bo mam ich kilka różnych kolorów. No i niebieski wrócił do mnie z powrotem. I jeszcze jakieś tam naklejeczki. No akurat mi są one niepotrzebne. No ale powiedzmy, że są. Pochłaniacz tlenu wywalamy. I tak to wygląda. Co tu jeszcze można poczytać? No potrzebujemy 300 ml gorącej wody. O, a tu jeszcze fajny jest napis, jeśli wyjmiemy ten, zapomnimy wyjąć pochłaniacz tlenu, to jeśli jesteś szczęściarzem, który połknął absorber, czyli to co żeśmy wyjęli, nie panikuj, jest bezpieczny. No pierwszy raz się spotykam z takim czymś. Zazwyczaj na tych opakowaniach jest napisane, żeby tego nie jeść. Ale może ten ukraiński to jest jakiś inny. Chociaż tu jest obrazek, aby tego nie brać do ust. No trochę dziwna sprawa. No ale ja bynajmniej jego wyjęłem. No i czekamy na tą wodę. Woda się gotuje. Zalewamy gorącą wodą.
I dokładnie mieszamy. Niestety tutaj w środku w opakowaniu nie ma podziałki. Także jak nie mamy gdzie odmierzyć tej wody, to tu na zewnątrz jest podziałka. Takie trochę kiepskie, lepiej by było w środku. No i czekamy przynajmniej te 15 minut. Czas minął. Sprawdzamy, co tu wyszło. Powiedziałbym, że to jest bardzo rzadkie. Nie wiem, czy to tak miało wyjść. Nalałem prawidłową ilość wody. No praktycznie zupa. Trochę dziwne. Możliwe, że tak miało być. Albo tej jednak wody trzeba tutaj nalać znacznie mniej. No mam trochę mieszane uczucia co do smaku. Chociaż kasza jest dobra. Tych warzyw jest całkiem sporo. Nieco gorzej z tym przyprawami. Jakby tu dodali więcej curry, mogło to by być nieco lepsze. Ale ogólnie całkiem fajny smak. Ja sobie oczywiście pieprzu dodam. Mogłem wziąć trochę curry, takiego bardziej pikantniejszego. Raczej soli tutaj dodawać nie trzeba. Tylko czemu to wyszło tak bardzo mocno rozwodnione? Ta woda do tej kaszy nie wsiąkła, czy jak? Tu według mnie 200 ml by wystarczyło. Ewentualnie 250. 300 to jest zdecydowanie za dużo. Ale smak kaszy jak najbardziej ok. Szkoda, że tylko te warzywa są suszone, a nie liofilizowane.
Ale smakuje to w miarę przyzwoicie. Może nie jest to rewelacyjne danie. Niestety jak było, jak czytałem spis, niestety nie ma tu mięsa. Więc taka wersja wegetariańska. To jest tak jakby trochę do jedzenia i trochę do wypicia. Taki, powiedziałbym, rosołek się zrobił z tego. Zaraz zobaczymy, jak ten rosołek smakuje. Bardzo świetnie. Smakuje po prostu tymi wszystkimi przyprawami. Taka papryka, curry, coś w tym rodzaju. No oczywiście danie nie jest pikantne. Jak chcemy coś zjeść pikantniejszego, to musimy sobie na przykład chili dosypać. No ogólnie powiedziałbym, że danie powyżej średniej nie jest rewelacyjne. Nie wiem też, co to ma wspólnego z liofilizatem, skoro tu żadna rzecz nie była liofilizowana. Powiedziałbym, że to taka lepsza wersja dania w kubku. No ale czy warto za to tyle płacić? To już każdy musi sam sobie na to pytanie odpowiedzieć. Na pewno danie nie jest złe. Ja ostatnio jakoś trochę polubiłem tą kaszę bulgur. Kilka dań sobie już zrobiłem. Gotowych, jak i własnych. Całkiem przyjemny smak tej kaszy jest. Posiłek ciepły, w chłodny dzień w lesie i nawet świetnie smakuje. Oczywiście cena i gdzie to kupić, jak zwykle pod spodem w opisie. I to tyle na dzisiaj. Po zjedzonym daniu można sobie poleżeć w namiocie, bo jest dość chłodno. Jeszcze chciałbym dodać, że zakupione zostało to dzięki widzowi mojego kanału Deno 1989, za co bardzo dziękuję.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.